Rój pszczeli składa się z królowej matki, robotnic oraz trutni. Każda rodzina buduje gniazdo złożone nawet z 50 tysięcy osobników. Królowa matka, wiadomo, składa jaja i zarządza ulem. Trutnie, wiadomo, żyją tylko w jednym celu, po czym umierają. Natomiast pszczoły robotnice, oprócz tego, że zajmują się ulem, to jeszcze zbierają cenny nektar. I to właśnie te pszczoły obarczone są największym ryzykiem wyginięcia. Do podstawowych funkcji robotnic należą czyszczenie komórek, do których królowa składa jaja, pielęgnowanie larw, odbieranie nektaru od robotnic zbieraczek, stróżowanie u wejścia, wentylowanie ula, zbieranie pokarmu i wody.
Zjawisko masowego ginięcia pszczół datuje się od 2006 roku. Mają na nie wpływ choroby, pasożyty i rolnictwo przemysłowe, zwłaszcza stosowane przez rolników chemiczne środki owadobójcze, czyli pestycydy. Pestycydy wywierają bezpośredni wpływ na zdrowie pszczół, ponieważ wedle badań zmniejszają ich odporność na choroby i pasożyty. Ponadto istotne znaczenie mają też zmiany klimatu, które dodatkowo pogarszają stan zdrowia owadów zapylających. Spadek populacji pszczół ma ogromny wpływ na działalność człowieka, są one bowiem głównymi owadami zapylającymi.
Załamanie się populacji owadów zapylających fatalnie wpłynęłoby na dostępność większości najbardziej odżywczych składników naszej diety, takich jak owoce i warzywa oraz składników pasz niezbędnych w przemyśle nabiałowo-mięsnym. Jeżeli założymy, że 100 roślin dostarcza 90% pożywienia ludziom na świecie, to aż 71 z tych roślin jest zapylanych właśnie przez pszczołowate. Możemy sobie zatem szybko wyliczyć, że jeżeli nie będziemy dbać o pszczołowate, jeżeli wymieranie będzie postępowało, to po prostu zabraknie nam pożywienia.
Jak pomóc pszczołom? Pomóc może tworzenie sztucznych gniazd, czyli miejsc, gdzie pszczoły mogą sobie zakładać swoje gniazda. Utworzenie dzikiego zakątka w ogrodzie będzie dla pszczołowatych wielką pomocą, bo będą miały swoje miejsca do schronienia i miejsca lęgowe. Należy zaprzestać stosowania substancji chemicznych, które są dla nich szkodliwe. Należy wesprzeć praktyki rolne mające korzystny wpływ na zdrowie owadów zapylających.
Chrońmy pszczoły, bo dzięki nim mamy zdrową żywność.
Dziękujemy, pszczółki!